Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj bierzemy się za wiązanie czosnku w warkocz. Ojciec trójki dziewczynek w wieku szkolnym i przedszkolnym, którym nigdy nie zrobił warkocza, bo nie umie. Dzisiaj będzie wam <laughs> pokazywał, jak wiązać e, czosnek. Ale już tam sobie zawiązałem dwa warkocze, nie wyszły tak najgorzej. Po co w ogóle wiązać? Zwykle to tak, obcinam, o ten to jest do zużycia, bo on tu nie ma, yy, te, no korzeni, będzie się kiepsko przechowywał. Zwykle to obcinam tu, obcinam tu, jak już jest szczypior wyschnięty całkowicie, tu jeszcze nie do końca jest wyschnięty. I taki po prostu, o, w ten sposób taki przechowywałem w jakichś tam skrzyneczkach. Natomiast dzisiaj wiążę, bo jest szansa, że będę miał trochę więcej zbiorów i e, będę miał mało miejsca, żeby tak kłaść coś, może coś mi się uda podwiązać, więc stwierdziłem, że mm, zwiążę. Moi drodzy, z- zebrałem czosnek i teraz tak, po pierwsze od razu go lekko y, przemyłem. Nie ma w tym nic złego, nie zauważyłem, jeszcze nie znalazłem żadnych informacji takich, które by świadczyły o tym, że umycie czosnku po zbiorze jest złe. Tak się mówi, tak często ludzie to powielają, ale moim zdaniem nie ma to żadnego złego wpływu. Nawet ma dobry, bo jak zbiorę z taką bryłką ziemi, tam mam jeszcze niektóre, bo też na szybko zbierałem, nie umyłem, to potem to schnie bardzo długo. W ziemi mokrej rośnie czosnek, Wyci- przecież podlewamy co chwilę, wyciągam to zazwyczaj ta bryłka jest lekko wilgotna, czosnek jest y, wilgotny, więc pozbywam się tej ziemi, płuczę go po prostu w zwykłej wodzie tam deszczowej czy ze studni i daję do suszenia. On wysycha wtedy tutaj, obsycha ta łuska dużo szybciej niż jak jest z ziemią i teraz już nie musimy się martwić, że będzie po prostu jakiś taki jeszcze, jeszcze do czyszczenia. To jest jedna sprawa. Druga, z tym szczypiorem. Do przechowywania, zanim się tu utnie, to trzeba to wysuszyć całkowicie, ale do wiązania warkoczy już niekoniecznie. To znaczy różne są informacje w internecie. Niektórzy twierdzą, że to powinno być totalnie wyschnięte, bo jak się zwiąże warkocz, a jest niewyschnięte, to zaczyna się psuć, gnić. Yy, Inni znowu wiążą wręcz świeży czosnek. Ja mam taki prawie że wyschnięty do końca. Zobaczcie, że został właściwie taki jeden tu liść. Nawet nie wiem, czy to nie jest pozostałość po pędzie kwiatostanowym. Chyba tak. I taki na wpół wysuszony, ale mam też wysuszone całkowicie, mam też takie mało wysuszone. Zwiążemy wszystkie e, i sprawdzimy, nie będziemy się tutaj sugerować czymś. E, Moi drodzy, ja takie rzeczy to nie jestem w tym dobry, ale Zaczniemy. W ogóle trzeba umieć warkocz wiązać, co jest u mnie tragedią. Czasem tu ludzie sobie związują, gumkami ściągają. No ja to jestem taki, że mi się nie chce takich rzeczy robić, jeśli nie są wymagane. Jeśli widzę, że mi się tu udaje bez tego. Tak samo nie robię tego tak jakoś, wiecie, że to jest tak idealnie przyległe, że jak katalogowo. To ma być związane tak, żeby się trzymało i nawet dobrze, jak jest troszeczkę rozjechane, bo dzięki temu y, lepiej właściwie obsycha. Więc ja się tak bardzo, bardzo nie staram. I teraz instrukcja dla chłopów, którzy praktycznie nie umieją takich rzeczy robić jak ja. To mamy takie trzy i jak jeden zawijamy, ten, to on idzie do środka, podobno. Kobitki mnie poprawią najwyżej. Teraz zawinęliśmy z prawej, to zawijamy z lewej i tego dajemy do środka. Mam nadzieję, że tak to się robi. <laughs> I teraz tak, kolejny czosnek. Pytanie, tak układać, tak układać. Ja go układam tak, jak jest ten na wierzchu, wiecie? Zostawiam go tu w środku, tak? I tym przeplatam tu. Do środka. Dla chłopów, jak trzeba, w zwolnionym <laughs> tempie możecie zrobić. Nie żartuję, bo wcale nie jest to takie oczywiste. Teraz ta łodyga na zewnątrz idzie mi tu. No to przykładam sobie tak samo ten czosnek i go o, z tym razem z drugiej strony zawijam tutaj. Teraz na górze idzie mi tu. Biorę kolejny. Przykładam tutaj. Zawijam to. Nieraz ludzie mówią, że ten musi być tu w środku, nie? Że to się tak robi, o, że ten tu i ten tu, i że on zawsze musi być w środku i tak dalej. Powiem wam, mi to jak się nawinie, tak jest. Bo ja mówię, nie staram się tego robić, żeby się e, popisywać, tylko po prostu już teraz sam nie wiem, w którą stronę ostatnio zawijałem. Zaraz, teraz zawijałem tu, to teraz tu. Cyk. I do środka. Tego nowego dziada po prostu biorę razem z tym, co tu jest do środka i przeplatam tym, przez co on idzie na zewnątrz, tak? Ciach. Ten jest jakiś dziwny, on też pójdzie do zjedzenia normalnie, tak sobie. Cyk i cyk. Cyk i cyk. Fajnie wygląda to tak, jak macie takie są ładne, wiecie, piwniczki z cegły na przykład wykończone i tak się wchodzi do piwniczki, tak widać ładna taka cebulka związana, czosnek wisi, wiecie, jakieś przyprawy, zioła, wszystko tak pachnie, słoiczki, to jest coś pięknego. Nie będzie to ładny e, warkocz, nie będzie przyległy. Można oczywiście dla estetyki takie robić.
Ale ja myślę, że do przechowania to nie jest to takie niezbędne. Skończyły mi się czosnki, nie? I trochę mi się tu skończył szczypior w ogóle. Dziwnym trafem. Może coś tam pochrzaniłem. Po prostu dalej jadę z warkoczem. Ja właśnie nie lubię takich, jak są takie całkowicie, wiecie, wysuszone. One się łamią. I się po prostu łamią i odpadają te liście i przez to czasami nie można tej końcówki w ogóle związać, zwłaszcza jak szczypiory są y, krótkie, a główki długie. Znaczy długie, duże. Po prostu solidne, że tu tak ciężko, wiecie, to związać, bo duże główki, a te szczypiory, no widzicie, tu już nie mam czym. Takie krótkie to jest, że jakby jest to jeden elastyczny jeszcze taki żywotny, to mogę go przepleść. Jak jest suchy, to już wszystko się łamie, widzicie, ile tego na dole spada. Więc ja nie jestem fanem wiązania, jak to jest idealnie suche. Już teraz nawet nie <laughs> jestem fanem. Tu mam taki zwykły sznurek, którym był związany przed chwilą. Nie wiem, czy widzieliście, że obcinałem. Po prostu go tutaj gościa związuję. Normalnie na, tak jakbyśmy sznurówkę wiązali, no. No to mi się ta karteczka przesuwa, niedobrze. A na tej karteczce mam po prostu zapisaną nazwę odmiany. Tutaj mamy akurat chyba Arkusa. Arkus czosnek, tak. Mam jeszcze lubaszę, majówkę, harnasia, ornaka, syberiana. Różne. Lubię różne uprawiać. Po prostu związuję mocno na kokardkę. Można, można normalnie na teges. Na teges, nie? Dwa razy na supeł po prostu. I teraz tutaj, czy tu, czy tu, już też bez różnicy, bo widzę, że bałagan mi się zrobił konkretny. Obcinam trochę ten nadmiar, bo tu takie wisi, taki, taki... O! Jeden nawet, zobaczcie, nie zauważyłem, że zaczął jeszcze w kwiat iść. Pęd kwiatostanowy, który zwykle się usuwa po to, żeby był e, większa główka, żeby była. Nawet nie zauważyłem, no czasem się widzicie coś tam przeoczy. I ponieważ mam je w miarę czyste, ładne, to nie muszę nic z nimi tu robić, o, obstukiwać i tak dalej z piasku, ale warto obciąć nadmiar tych korzeni, ponieważ e, po prostu ładniej to wygląda, mniej wilgoci też tak się kręci wokół tej główki. Widzimy z daleka, czy któryś czosnek się na przykład nie zaczyna psuć, tak? To też jest istotne, że jak one są w takiej grupie powiązane, to jeżeli jeden zacznie się gdzieś tam psuć, to można go łatwo usunąć Tym samym inne nie powinny się psuć, ale też łatwiej jest po prostu wziąć tutaj i obciąć. Tu na przykład obciąć sobie czosnek i, i wyciągnąć, niż tu w, przy tych korzeniach, nie? Tak nawet policzyć czy coś, no. Nadmiar tych korzeni, one już są dawno wyschnięte, one szybciej wyschły. Nie, nie są tu niezbędne. Nie obcinam zbyt blisko tego czosnku, dlatego że mogę przeciąć niechcący tutaj, zrobić dziurę, a teraz tu mam piękną łuskę, bardzo ładnie ten czosnek tutaj jest w dobrym momencie zebrany, tak nie za późno, żeby się nie zaczął rozpadać na pojedyncze ząbki, bo wtedy no już gorzej się przechowuje po prostu. Jak ktoś bardzo długo poczeka ze zbiorem, może się okazać, że zaczyna iść znowu w szczypior każdy z pojedynczych ząbków, jakby chciał już znowu rosnąć, jakby był posadzony dopiero co. Więc no, staram się tak tutaj to wszystko, wiecie, ogarniać, żeby to miało jakoś ręce i nogi, chociaż wiecie, tam sposobów różnych jest trochę i czasem ludzie to mnie dobijają, bo się kłócą w tym internecie, co jest najlepsze. Nieraz to twórcy sami mówią, to jedyny, najlepszy, najwspanialszy sposób, a inne są bez sensu. I tak się jeja. Już dożyliśmy, wiecie co, takich czasów, że naprawdę chyba za dobrze jest, bo już ludzie nie mają się o co kłócić, tylko o takie pierdoły. Ja przechowuję teraz, będę przechowywał z takimi, w takich warkoczach, ale wcześniej przechowywałem w skrzynce i też było dobrze. Gdzie przechowywać? W ciemnym miejscu i też dobrze. Dziewczyny, co tak się tu skradacie? Zobaczcie, tata pierwszy raz zrobił warkocz i to nie na waszej głowie, tylko, o, ten coś tu wyskoczył, panie. Coś tu, panie, nie chciał tu siedzieć. Coś mu, coś mu odbiło, ale mi schrzanił kompozycję. Ja ci, a może go jeszcze tu zwiążemy jakoś, nie? Poudajemy, że on tu był. O, panie, ale poszło. I co, ładny czosnek?
Tak.
Ładny, tak? Podoba się?
Tak. Tak. Zrób więcej.
Super. Więcej warkoczy?
Tak.
Dobrze. No idźcie już tam, gdzie chciałyście, już was nie trzymam. <laughs> E, słuchajcie, na, o, zdjęcie może wam zrobię z dziewczynami na jakiś ten, na miniaturkę na filmie, na koniec. Ale to później, dziewczyny, później możecie iść. E, przechowujemy w ciemnym miejscu. I teraz tak, jeżeli chodzi o wilgotność, ja będę część czosnku przechowywał w domu na próbę, a część w ziemiance. Można oczywiście też w jakiejś piwnicy, można w jakimś garażu, no różne rzeczy. Ważne, żeby była wentylacja, tylko że teraz tak.
Zbyt suche pomieszczenie, na przykład jakiś blaszany garaż wystawiony na słońcu, może doprowadzić do tego, że jak będzie bardzo sucho, to on nam po prostu wyschnie na wiór. Codziennie będzie mega podsuszany i zwyczajnie nam ząbki zrobią się takie sklapciałe, takie w sensie twarde, ale jakby do środka wciągnięte, żółte. One nam po prostu się dobrze nie przechowają, tylko wyschną. Za to jak będzie zbyt duża wilgoć, to może nam czosnek zacząć pleśnieć, mogą się pojawić zielone naloty na takim czosnku, mo- może po prostu zacząć się psuć. Wtedy trzeba reagować szybko i po pierwsze usunąć te zarażone, już porażone grzybem, pleśnią czosnki, a resztę postarać się bardziej wentylować. Za sucho niedobrze, zbyt wilgotno niedobrze i na słońcu tak przechowywać też nie do końca dobrze, bo często właśnie też jest przesuszane albo dostaje jakiś sygnał, jak jest duża wilgoć, ciepło i jeszcze słońce, no to zaczyna normalnie wybijać w pędy, nie? W liście po prostu. W pęd z liśćmi, o tak powiem. Coś tu na początku pochrzaniłem, można sobie tym sznurkiem przewiązać, ale dobra. Może następny wyjdzie lepiej. No chyba nie jest tak źle. To nie sklepowe, ale, ale tak swojsko wyglądam. Takie, ale tu zapachy. O ja cieszone. Piękne. Tutaj sobie jeszcze obrabiam takiego niedużego harnasia. Jak być może widzieliście na filmie, to różne mam te czosnki. Jedne są całkiem przyzwoite, duże, inne takie mniejsze jak ten. To też różnie odmiany rosną, ale to nie jest uprawa przemysłowa, tylko amatorska. Ja nie chodzę, nie chucham, nie dmucham na ten czosnek, on po prostu sobie rośnie. Właściwie jedyną czynnością, jaką przy nim robię, jest obrywanie pędu kwiatostanowego, jak zaczyna wybijać właśnie w kwiatek, i takie usuwanie liści od dołu, jeśli jest duże zagęszczenie na grządce, a one już wyschły i gdzieś tam mi opadły i zaczynają powoli tam gnić, że tak powiem, na, na ziemi. To to jest właściwie moja jedyna pielęgnacja. Jak już trzeba, to podleję, ale tak to, to się tym nie zajmuję. Także różne mam te czosnki wielkościowo.
Natomiast chciałem wspomnieć o ważnej rzeczy. Przy takim yy, właśnie wiązaniu, czy w ogóle przechowywaniu w skrzynce, bo to, to jest akurat uciążliwe. Powiem wam, że jeżeli tylko macie miejsce, żeby przechowywać w skrzynce, to bardzo ładnie się przechowują właśnie takie, gdzie mają od, odcięty właściwie nadmiar tego, tego szczypioru. I to, to trzeba się narobić. Jak ktoś ma niedużo, chce, żeby ładnie wyglądało, to fajna robota, ale tak to, to trzeba się trochę narobić. No jest plus, że nie trzeba trzymać w skrzynce, ale czy to się trzyma tak, czy w skrzynce, to pamiętajmy o takim, takiej selekcji, to znaczy te wszystkie czosnki, które mogłyby jakoś tam chorować, to usuwamy od razu i bierzemy do bieżącej konsumpcji. I usuwamy też takie, które ja sobie tutaj odłożyłem. To znaczy tak, ten nie ma korzeni, został przeze mnie głupio wyrwany z ziemi, zamiast trochę podważyć tam szpadelkiem, to ja po prostu pociągnąłem, wyrwałem bez korzeni. On tutaj wszędzie mu się dostaje powietrze, wilgoć, przesusza się, on się nie nadaje na zbyt długie przechowanie. Po to jest ta łuska z kilku warstw zrobiona, złożona, żeby go chroniła. I w takim czosnku tutaj będzie chroniona. Jest troszkę korzeni, jest ta łodyga, jest pełna łuska. Tutaj już nie bardzo, więc taki bez korzeni z dziurą od spodu odrzucam. Odrzucam taki, który już zaczął się rozpadać na konkretne ząbki, to znaczy gubi łuskę, łuska pęka. No już jest, ten był, został za późno zebrany po prostu. I odrzucam też tego typu. Tutaj widać, że on gdzieś mi poszedł bardzo mocno w pęd kwiatostanowy. To się zdarzają takie pojedyncze przypadki i tutaj prawdopodobnie nie ma jeszcze, ja nie czuję, żeby tutaj były jakieś ząbki rozwinięte, takie no pojedyncze, większe. Tutaj raczej jeszcze to jest zlane w jedną całość. On jest taki bardzo miękki w ogóle w stosunku do innych tych czosnków, więc on też się nie będzie dobrze przechowywał. Warto od razu sobie takie po prostu tutaj na przykład ten, zresztą którykolwiek, ja sobie go tutaj o, w ten sposób będziemy go teraz tak, tak jak zwykle przechowywałem. Tutaj obetnę, tu żeby też tej ziemi, tego wszystkiego, o, cyk. Obetniemy, to się wyrzuci na kompost, a w tej formie normalnie w domku można go przechować tam z miesiąc czy dwa, to spokojnie myślę, że powinien wytrzymać. Nam nigdy nic się z takimi nie stało przy takim przechowywaniu, jak już do domu idzie, do spożycia, ale jak się go włoży do, gdzieś do ziemianki właśnie, czy do dłuższego po prostu przechowania, może go łatwiej przesuszyć, może też wejść wilgoć, zacznie pleśnieć. Tego typu po prostu odrzucam od razu, bo to jest bez sensu. Zazwyczaj to jest kilka sztuk takich jakichś dziwnych, wykoślawionych, urwanych, coś tam uszkodzonych.
A jak będzie taki jeden, na przykład w skrzynce albo gdzieś tutaj go, on by sobie był tu, jak zacznie się tu psuć na przykład, no to nam potrafi na inne to wszystko przejść, to nie ma sensu. A y, stracimy na przykład pięć wtedy czosnków do wyrzucenia, jak nie, nie zauważymy w porę, a tak to nie stracimy żadnego, bo tego się zje szybko, a te będą dłużej do przechowania. Także te to idą na bok i od razu do kuchni. I jeszcze jedna rzecz, jak ja sobie tu te obrabiam. Słuchajcie, jest takie um, przeświadczenie w internecie, ciągle gdzieś tam krąży, że czosnek ozimy to się średnio nadaje do przechowania, że czosnek wiosenny jest do przechowania dużo lepszy, ale to często tak ludzie y, mówią, jakby to na podłożu genetycznym wręcz było, że, że on lepiej się przechowuje. Otóż y, ja nie twierdzę, że jakby zrobić jakieś zawody, to że zawsze wygrałby czosnek ozimy, czy że byłby remis i nigdy nie wygrałby wiosenny. Może by rzeczywiście wygrywał za każdym razem, a, ale ja wiosennego nie uprawiam. Wiecie czemu? Ten rośnie mi większy, szybciej. On ma pęd kwiatostanowy, w sensie tutaj jak się go roz, yy, rozbije, roz, roz, no dobra, rozłoży, to on ma wokół tego pędu kwiatostanowego tak równo te ząbki. No ten to jest akurat yy, wyjątek jeszcze trochę inny, ale, <laughs> ale zazwyczaj mamy równo ząbki. We wiosennym jest trochę bardziej to pokićkane. Ja to opisywałem in, w innym filmie, już nie będę się rozgadywał, ale o co chodzi? Czy czosnek wiosenny rzeczywiście się przechowuje dłużej niż, niż ozimy? W, z mojego doświadczenia wynika, że wcale nie. On po prostu jest później zbierany. Ten czosnek zebrałem już w połowie praktycznie czerwca. No, drugiej połowie powiedzmy czerwca. Czosnek wiosenny w tym roku zbierałbym pewnie w sierpniu. Jakoś, tak mi się wydaje. No. Zwykle to jest tak początek lipca na ozimy, może być nawet wrzesień na wiosenny. Spokojnie. Czyli załóżmy, że dwa miesiące później zbiera się czosnek wiosenny, więc jeżeli się przechowuje tak samo dobrze, to czosnek wiosenny po prostu został zebrany później, no i później nam się zepsuje. Więc yy, u mnie taki czosnek zimowy przechowuje się elegancko całą zimę, nawet w mieszkaniu go przechowywaliśmy. Po prostu taki był poobcinany i leżał sobie gdzieś tam w kuchni, czyli w miejscu, gdzie było słońce, było w, tylko nie takie bezpośrednio, no ale w, powiedzmy w cieniu, no ale jednak promienie słoneczne docierały. Leżał w, w kuchni, czyli tam było raz trochę bardziej sucho, raz trochę więcej wilgoci przy gotowaniu i dało radę, przechowywał się, co niektóry tam zaczynał gdzieś się psuć, ale to już pod koniec praktycznie jak się na kolejny rok nowe czosnki pojawiały, nie takie jeszcze do zbioru, ale tam powiedzmy w, w kwietniu czy w maju, takie, że też można wyjąć i, i, i coś tam już z nich wydobyć, czy sam, czy sam ten szczypior, czy pędy kwiatostanowe użyć. Także w, z mojego doświadczenia ja nie twierdzę, że wiosenny gorzej się przechowuje, czy tak samo, ale też nie zauważyłem, żeby się przechowywał lepiej, bo też go uprawiałem i, i też go przechowywałem. Nie uważam, żeby się przechowywał lepiej niż, niż um, ozimy. Po prostu ten jest wcześniej zbierany. Im później coś zbierzemy, tym później się zepsuje, no, łatwiej się przechowa. Kamera mi się wyłączyła z przegrzania. Chciałem tylko powiedzieć, że najbardziej irytującą cechą czosnku ozimego jest właśnie to, że sadzi się go na jesień, a na wiosnę człowiek jak chce coś zrobić przy grządkach, przegrabić, ponawozić, cokolwiek tam zrobić przy nich, to trzeba bardzo uważać, żeby nie połamać już rosnących często w lutym na przykład szczypiorów, albo wręcz niewidocznych, to jest jeszcze gorsze, bo, bo, bo wtedy trzeba po prostu gdzieś bardzo delikatnie różne rzeczy robić. I dlatego nie, nie przepadam za tym sadzeniem właśnie, no ale czosnek ozimy zawsze mi się jakoś udawał lepiej, byłem z niego bardziej zadowolony, no dlatego tak na niego postawiłem. A przechowuje się naprawdę bardzo przyzwoicie, tylko trzeba o to zadbać, żeby wszystko było dobrze zrobione, no. Moi drodzy, nie wiem czemu, ale czasami zdarza się, że moja kamera nie zarejestruje dźwięku i pech chciał, że to akurat teraz się zdarzyło. Dziewczyny chciały zapozować do zdjęcia, pokazać się na filmie. Nadźwigały się, nie będę już ich męczył drugi raz, bo jeszcze opowiadały, do czego zużyjemy aż taką dużą ilość tego czosnku, czyli sto siedemdziesiąt sztuk powiązanych w warkocze, a ogółem około dwieście pięćdziesiąt zebrałem, z tym, że niektóre to są malutkie też tam, bo różne rozmiary się zdarzały. Takie, co już zbierałem albo luzem właśnie jakoś tam zostały do kuchni od razu dostarczone, no to tak około dwieście pięćdziesiąt, no to jest dosyć dużo, to no niemalże jeden czosnek na, na, na dzień prawie nam wychodzi na rok, prawda, to dużo, ale my sobie mm, zużyjemy część do sadzenia na jesień, na przyszły rok, żeby było. Część używamy do gulaszy, do sosów, do kanapek, do tostów, do kiszenia ogórków, do tego, żeby zrobić sobie sos czosnkowy, bo dziewczyny lubią. I zazwyczaj jeszcze troszeczkę rozdajemy. Także jest tego dużo faktycznie, może nawet za dużo, może nam zostanie jeszcze i, i po prostu no, nie będziemy wiedzieć, co z tym zrobić, ale większość myślę, że zagospodarujemy i no, damy sobie radę. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczyska w kolejnych filmikach. Pa, pa!